Zobaczcie, w rodzinie, w której dzieci uszanują rodziców, kto korzysta na tym, że dzieci uszanowały rodziców? Kto korzysta na tym?
Dzieci.
Dzieci korzystają. Kto korzysta na tym, że my uczcimy Boga? Nie On.
My.
Nie On, my skorzystamy na tym. Nasza wiara stanie się silna, nasze serce stanie się szlachetne, a nasze życie coraz piękniejsze. Tak to jest. Tak. Skłamałbym, gdybym powiedział, że jest inaczej. Po prostu tak to jest. A więc uczcij Boga, uczestniku nabożeństwa, uczcij Go, a zobaczysz, czy ci to wyjdzie na dobre, czy na złe. Sprawdź to, doświadcz. Pan Bóg mówi, doświadczcie mnie, wystawcie mnie na próbę, mówi Pan zastępów. Wystawcie mnie na próbę, mówi Pan Bóg. To jest cudowne, to jest piękne. No dobrze, ale teraz mamy apel ewangelizacyjny, prawda? I, i czytamy przy dacie dzisiejszej, pierwszego lutego, Ewangelia Mateusza, rozdział czwarty, od osiemnastu do dwudziestu dwóch. Mateusz cztery, od osiemnastu do dwudziestu dwóch. I tam mamy o powołaniu. O powołaniu, prawda? Więc przeczytajmy te teksty. Mateusz cztery, od osiemnastu. A Jezus, idąc wzdłuż wybrzeża Morza Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i Andrzeja, brata jego, którzy zarzucali sieć w morze, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich, chodźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. A oni natychmiast porzucili sieci i poszli za nim. I odszedłszy stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i Jana, brata jego, którzy wraz z ojcem swoim Zebedeuszem naprawiali w łodzi swoje sieci. I powołał ich, a oni zaraz opuścili łódź oraz ojca swego i poszli za nim. Czy to dobrze, że opuścili ojca swego i, i dobrze, no praca dobrze im szła wtedy. Dobrze im to szło. Układało im się, mogli zarobić na życie dla rodziny. Czy to jest dobrze, że opuścili ojca i dobrą pracę? Ja też opuściłem mój dom rodzinny, moją rodzinę i dobrą pracę i całe moje miasto, w którym żyłem wtedy dwadzieścia cztery lata. Prawie dwadzieścia pięć. Opuściłem. Ale co mówi Pan Jezus? Kto by dla mnie stracił ojca, matkę, brata, siostrę, domy, pola, to co? Weźmie stokroć w tym życiu, a potem życie wieczne. Ale czy każdy może być pastorem? Czy każdy ma powołanie na pastora? Nie! Nie! I to nie jest przykładem. Zaraz użyjemy im. To jest po części. Po części tak, że ja straciłem dla Pana Jezusa bardzo dużo. Mogłem dobry interes wtedy rozwinąć. Bardzo dużo straciłem. I dzisiaj się z tego <laughs> cieszę, że to straciłem. Bardzo się cieszę, bo przyszły inne błogosławieństwa, o wiele większe niż tamte. A więc tutaj Pan Jezus powołał i jednych dwóch braci, prawda, Piotra i Andrzeja, potem Jana i Jakuba. I czytamy.
Uczniowie doświadczyli osobistego powołania przez Jezusa i usłyszeli słowa: chodź za mną. Piotr i Andrzej zostawili swoje sieci. Pan stał się dla nich najważniejszy, jedyny i godny naśladowania. Ty także zostałeś powołany. Naśladuj swego mistrza. Ty także zostałeś powołany. Do czego zostaliśmy powołani? Przecież nie każdy ma być pastorem, nie każdy ma zostawić swoje miasto. Ale każdy został powołany do czego? Do głoszenia Ewangelii. Patrzmy króciutko. Jan piętnaście szesnaście jest taki ładny tekst. Ja go króciutko tylko wspomnę. Nie wy mnie wybraliście, powiedział Chrystus do uczniów, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali, i aby owoc wasz był trwały, by to, co, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim, dał wam. Pan, Pan Jezus mówi, nie wyście mnie wybrali. Dzisiaj wodzowie narodów to z łaski są wybrani przez narody. Ale Chrystus nie był przez ludzi z łaski wybrany, nie. Chrystus mówi, wyście mnie nie wybrali, to ja was wybrałem. Nie wyście mnie znaleźli, inaczej mówiąc, to ja was znalazłem, mówi Chrystus. To jest wielka łaska Boża pokazana. I teraz tak. Więc Chrystus mówi, wybrałem was po to, abyście wydawali owoc. Gdy mieszkałem tam kiedyś w Zamościu, koło naszego domu niedaleko była jabłoń. Rodziła jabłka. Ale gdy ktoś zjadł chociaż jedno jabłko, to już chorował na żołądek, a przełknąć i zgryźć było to też trudno. Były to jabłka strasznie kwaśne, zepsute i złe. I takie co roku były. Powiedzcie, czy ktoś z nas odczuwał potrzebę brać te jabłka do laboratorium i badać je? Nikt nie odczuwał, bo, bo sprawa była jasna. Jaka była sprawa? Że skoro, taka ja, że skoro takie jabłka są, to jaka jest jabłoń? Jabłoń jest chora, wiecznie chora. Tak. Zwykle się robi to, co tutaj, Edytko, powiedziałaś. I takie jabłonie są wycinane, a na to miejsce są zdrowe drzewa sadzone. I nikt nie potrzebował, nie odczuwał potrzeby badać tę jabłoń. Rozumiecie teraz, o co chodzi? A dalej troszkę w ogródku na lewo rosły inne jabłonie, które piękne jabłka rodziły. Czy odczuwaliśmy potrzebę badać te jabłonie? Też nie trzeba było. Były zdrowe owoce, smaczne, cieszyliśmy się tymi jabłuszkami. Czyli Chrystus mówi, ja was powołałem, abyście wydawali owoc. Ja was powołałem.
Pamiętam brata Pawła i jego małżonkę Anię Mikołajczyków z Warszawy. Swego czasu był nawet brat Paweł starszym zboru w Warszawie. I pojechałem z nim, miałem wtedy kazanie w Warszawie, bo mieliśmy chrzest. Z Olsztyna pojechaliśmy z niektórymi. Brat Ryszard wtedy tam, Jankowski mieszkał wtedy w Warszawie, pracował w zarządzie. I, no i poprosił mnie, mówi: Stasiu, ty może tu pojedziesz, a ja tam y, udzielimy wieczerzy. Ja mówię: dobrze, Rysiu, dobrze. No i on innym, bo były osoby chore, a więc po nabożeństwie jeszcze z wieczerzą pańską jechaliśmy. I brat Mikołajczyk posadził mnie do wygodnego auta. Mówi: siadaj, siadaj, bracie, jedziemy. I nagle powiedział takie zdanie, mówi: wiesz co, pastorze? Gdy my z żoną dużo czasu jesteśmy razem w domu, to nam słabo idzie taki dzień. Ale gdy my siadamy do samochodu i odwiedzamy osoby starsze, osoby zainteresowane, to między nami miłość jest od razu większa i silniejsza. Oni mi to sami mówili. Oni mi to... Ja nie spodziewałem się, że oni to będą mi mówić. Rozumiecie? Nie zapomnę tego. To bardzo ciekawe jest małżeństwo. Oni dziś we Włocławku mieszkają. On jest wieloletnim starszym zboru we Włocławku. Siostra Ania i brat Paweł. Rozumiecie teraz? A więc co? Chrystus mówi, jeżeli dla mnie stracisz, to zyskasz stokroć w tym życiu, a potem jeszcze wieczne życie. Tak mówi Chrystus. To jest Ewangelia Mateusza, rozdział dziewiętnasty, wiersz dwudziesty dziewiąty. Czyli widzisz, dziecię Boże, o co chodzi? Zastosuj paradoksy Boże. Jaki jest Boży paradoks? No jakbyś nie przyszedł na nabożeństwo, ale poszedłbyś do pracy, to więcej pieniędzy zarobisz. No to po co, po co przyszliśmy na nabożeństwo i straty ponosimy? Kiedyś ktoś z mojej rodziny tak się spierał o dary. I sobie troszeczkę wypił alkoholu, poszedł do pracy. Akurat milicja, kontrol, kara. I, <laughs> I wtedy jego żona powiedziała, kto nie da Bogu, to da diabłu, ale dużo więcej, jeszcze ze szkodą dla siebie. A więc Boże paradoksy są takie, że jeżeli stracisz dla Boga, to On ci z innej strony da dużo więcej. To, czego byś nigdy nie zarobił, czego byś nigdy nie zdobył. Nigdy nie zdobędziesz tego, co Bóg ci da. A jeszcze kiedyś pewien brat tak ładnie powiedział, nie walcz o to, co będzie ci dane. Walcz o wiarę, walcz o oddanie się Bogu. Ludzie walczą o pieniądze i o chleb i nie mają ani pieniędzy, ani chleba. A Chrystus mówi, szukajcie najpierw Boga, Jego Królestwa, Jego sprawiedliwości, a chlebek dla was znajdzie się.
Tak mówi Pan Bóg. A więc priorytety. A jest tutaj właśnie, czyli, czyli teraz tak. Pan Jezus mówi, kto trwa we mnie. No jeszcze, może tak podsumowując, prawda, ten apel. Pan Jezus mówi tak. Co jest twoim i moim zadaniem? Wytwarzać owoce. Czy to jest naszym zadaniem? Nie. Nie.
Zasiewać.
Bo wiecie, jak idziecie na oknach wystawnych, patrzycie w sklepach, tam są owoce wytworzone przez ludzi. Z plastiku cytryny, z plastiku banany. Ja wiele razy widziałem owoce, które wytwarzają ludzie. Ale one się nie nadają do niczego. A więc Pan Bóg czego oczekuje od ciebie i ode mnie? Żebyśmy wytwarzali owoce? Nie. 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 Pan Bóg nie chce tego, bo to jest bez sensu. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście gałązkami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu.
Wydaje wiele owoców.
Chrystusie, pomyliłeś się, czy mówisz prawdę? Czy Chrystus się pomylił, czy powiedział prawdę?
Ale
Prawdę powiedział. Kto trwa w nim, ten wydaje wiele owocu. Tak mówi Chrystus. Chyba że my wiemy lepiej od Niego. Nikt z nas lepiej nie wie. Cały wszechświat jest w Jego rękach, cudownie przez Niego poruszany. Nikt nie wie lepiej od Niego. Ty, bracie, chcesz coś powiedzieć? Proszę.
Tak, no bo muszę do tego, do tych drzew owocowych dodać moją śliwkę na działce.
No dodaj, bracie, dodaj. <laughs> Tak jest, dobrze.
Dlaczego? Piękne kwiaty, tyle kwiatów na tym drzewie.
O właśnie.
Ja się zawsze cieszyłem, ale owoców będzie dużo.
<laughs> Już się domyślam.
I co się dzieje teraz, szanowni? Jak już był okres wydawania owoców, to gdzieś tam jakieś...
Gdzieś się tam coś pojawiło.
Doliczyłem się do dziesięciu, najwięcej było. Wszystko podlatywało już takie, takie te, te białe, grube.
Ale piękne liście były.
Ale, czekaj, ale teraz jeszcze niech pastor zwróci uwagę na co. Początkowo, tak przez, pamiętam, trzy lata, bo już miałem wycinać ją. Ale mówię, jeszcze poczekam. I proszę mi wierzyć, że nawet siebie utożsamiałem z tą, początkowo z tą śliwką, że ja chyba taki sam jestem, <laughs> jak ta śliwka.
Z tym drzewem.
Dlaczego to mówię? Dlatego, że yy, ważne to jest, bo pierwsza rzecz, że można jeszcze poczekać, tak jak Bóg czeka na nas jeszcze, a może jeszcze się tam tak?
O właśnie. Ewangeliczne zalecenie tam jest, tak.
Tak. A drugie, że zapał był wielki, tak by to przełożyć na nas, ale wyników żadnych.
Dziękuję bardzo, bracie. Czyli widzicie, zapamiętaj, dziecię Boże. Religia Boża jest cudowna, dlatego że nie wymaga od nas sztucznych owoców, bezsensownych wysiłków, szalonych jakichś cierpień. Nie. Chrystus mówi, trwajcie we mnie. Chrystus mówi, moje dziecię, zdecyduj się trwać we mnie, a zobaczysz, co potem będzie. Ja ostatnio mówiłem do brata, do brata, który tutaj mieszka, do brata Jurka. Ja mówię, bracie Jurku, przychodzi niedziela. Już nie lubisz być sam w domu, to dobrze. Co, co trzeba, abyś zrobił? No trzeba, żebyś tylko wyszedł i zrobił parę kroków i wsiadł do golfa. I dalej już wszystko leci samo. I tam jedziemy, prawda? Jedziemy do Cisewa i tak dalej, i tak dalej. A więc przyjmij Chrystusa. Oddajmy się Bogu. Oddajmy się Bogu. Twoją i moją rolą jest włączyć się, wejść w Chrystusa, włączyć się, przyłączyć się, przykleić się do Niego na zawsze. A On pomoże w tym przyklejeniu. On pomoże. To Jego moc trzyma ciebie i mnie. To nie ja muszę się do Niego przykleić. To On mówi, dziecko moje, chodź. Jeżeli chcesz, to ja cię tak przyłączę do mnie, że pozostaniesz. Pozostaniesz ze mną. Jeżeli nie uciekniesz ode mnie, to ja cię nie wypuszczę. No, to jest taka myśl. A więc jaka jest recepta na ewangelizację według dzisiejszej recepty biblijnej? Jaka jest?
Przyjąć Chrystusa.
Trwajcie we mnie, a ja w was. Trwajcie we mnie. Co to znaczy trwajcie? Trwanie to nie jest coś chwilowego. Trwanie to jest, Chrystus mówi, bądź zawsze we mnie, a zobaczysz, będą rezultaty. Przyjmijmy ten drogowskaz. Amen.